Szanowni Państwo, zawiązał się właśnie Wielkopolski Oddział Stowarzyszenia Tak dla Rozwoju. Moim Państwa gościem jest dzisiaj Szymon Szynkowski vel Sęk, lider tej inicjatywy, jeden z liderów tej inicjatywy i lider, można powiedzieć, w Wielkopolsce. Tak, dobrze mówię, panie pośle?
No, tak można powiedzieć. Członek zarządu ruchu Tak dla Rozwoju i rzeczywiście też zajmuje się jako poseł z Wielkopolski, jako mieszkaniec Wielkopolski, Wielkopolskim Oddziałem Tak dla Rozwoju.
Panie pośle, no to co, to, bo tutaj rozmawialiśmy na temat C P K, rozmawialiście także na temat atomu, na temat wielu innych również inicjatyw. No to co, to teraz rozumiem, w takim razie wszystko ruszy z kopyta, tak?
No właśnie zależało mi na tym i na tym pierwszym spotkaniu to mocno wybrzmiało, żeby nie było tylko dyskusji, ale żeby była jakaś konkluzja tej dyskusji, bo bardzo często na różnego rodzaju spotkaniach jest dużo zgłaszanych problemów, jest trochę narzekania, jest trochę refleksji, jest trochę kłótni, no ale brakuje konkluzji. Dzisiaj to spotkanie skończyliśmy takimi konkluzjami. Będą działać takie małe grupy, które będą poświęcały swoją uwagę konkretnym sprawom i proponowały rozwiązania. Rozwiązania, które mogą być bardzo różne w zależności od wielkości, skali, jakości sprawy. Czasami może to być zwykła korespondencja, czasami to może być interpelacja poselska, czasami to może być briefing prasowy, a czasami to może być nawet projekt ustawy. W zależności od tego, do jakich wniosków dojdziemy tutaj w dyskusji na miejscu w Wielkopolsce, ale też ostatecznie oczywiście w zarządzie ruchu Tak dla Rozwoju, bo mamy różne wrażliwości, lewicową, którą reprezentuje pani Paulina Matysiak i prawicową, konserwatywną, którą reprezentuje pan poseł Marcin Horała, ale wszyscy spotykamy się tutaj, żeby działać na rzecz rozwoju i taka praca jest nam bardzo potrzebna, także lokalna tu na miejscu, więc będziemy nie tylko dyskutować, ale będziemy także pracować.
Tak, panie pośle, ale ja nieprzypadkowo o to zapytałem, no bo powiem szczerze, zapytałem trochę przewrotnie, no bo większości w Sejmie nie macie, więc nawet jeśli będą jakieś tutaj ciekawe propozycje, no to nie przegłosujecie ich w Sejmie po prostu.
A to po pierwsze zobaczymy, bo jak się okazuje, większość niby ma Platforma Obywatelska, która chciała odrzucić ustawę tak dla C P K, ale straciła tą większość, połamała sobie zęby na tej ustawie. Także czasami jest tak, nie mówię, że zawsze, bo pewnie nieraz odbijemy się od ściany z różnymi inicjatywami społecznymi, ale czasami jest tak, że inicjatywa społeczna może przeła- przełamywać polityczne lody. I mam nadzieję, że wiele tych inicjatyw, które tutaj się zrodzi, takie lody polityczne przełamie. Będą momenty, gdzie będzie trudno, będą momenty, w których się nie uda, ale należy próbować. Od tego właśnie jest wizja takiej Polski ambitnej, która mierzy się z różnymi wyzwaniami, którą reprezentuje ruch Tak dla Rozwoju, żeby przełamywać trudności, także te polityczne, które wydają się czasami nie do przełamania.
No dobrze, teraz tak, jeżeli chodzi akurat o samo stowarzyszenie Tak dla Rozwoju, no to tutaj Marcin Horała i Paulina Matysiak, oni jako pierwsi zgłosili chęć powołania tej inicjatywy. Pan się do tego dołączył, ale pan z kolei jako pierwszy organizuje no, spotkanie krajowe, tak, te, tego stowarzyszenia w Poznaniu, to w zeszłym miesiącu. No i teraz pierwszy oddział regionalny. Chce pan wyprzedzić w takim razie swoich kolegów i koleżanki z zarządu?
Nie, absolutnie nie, chociaż mogę przewrotnie powiedzieć, że ja tak uważam, że Wielkopolanie, jak chodzi o pracowitość, jak chodzi o taką pracę organiczną, no powinni starać się być liderem, dlatego zaproponowaliśmy, żeby to pierwsze spotkanie było w Poznaniu i mój dobry kolega poseł Marcin Horała, pani posłanka Paulina Matysiak się na to zgodzili, z czego się bardzo cieszę. Też duża aktywność tutaj w Wielkopolsce członków, którzy przyjechali na to pierwsze spotkanie i to ich propozycja, żeby spotkać się już w gronie regionalnym, spowodowała, że spotykamy się jeszcze przed świętami, bo im to po prostu obiecałem. Jednemu tutaj z członków, który to stowarzyszenia, który to zaproponował, obiecałem, że spotkamy się przed świętami, stąd rzeczywiście może trochę wyprzedziliśmy inne regiony Polski, ale też mam nadzieję, że będziemy takim dobrym liderem wyznaczającym trend i że ta praca też już coraz większej liczby członków stowarzyszenia, bo tych członków, że tak powiem, no, zaczęliśmy przyjmować członków od grudnia i ta liczba nieustannie rośnie, będzie przekładała się na konkretne.
To od razu dopytam, ilu jest członków stowarzyszenia?
Dzisiaj ta liczba zbliża się do setki, no ale widać, że są kolejne deklaracje tutaj na stole, nawet po tym dzisiejszym spotkaniu, także niewątpliwie no, rośniemy w siłę.
Dobrze, to jakie następne kroki stowarzyszenia tutaj i jakie inicjatywy będą Państwo podejmowali, jeżeli chodzi już tak stricte o Wielkopolskę? No bo dzisiaj jesteśmy po tym spotkaniu. Jakie, jakie, jakie rzeczy są priorytetem w tym momencie?
Takie cztery tematy dzisiaj dominowały podczas spotkania i umówiliśmy się, że powstaną grupy, które będą nad tymi tematami pracować. To jest komunikacja kolejowa w Wielkopolsce i wyzwania przed nią stojące. To jest kwestia budowy w Wielkopolsce elektrowni atomowej. Były głosy, że ta budowa się oddala i trzeba tutaj, że tak powiem, też no, pewną ofensywę przeprowadzić, żeby starać się jednak zatrzymać ważne dla gospodarki, ważną dla gospodarki sprawę, czyli budowę elektrowni atomowej w Wielkopolsce. Była kwestia dotycząca suszy. To jest taki od lat przecież nierozwiązany wielkopolski problem i też wydaje się, że ten temat warto podjąć. I były wreszcie kwestie dotyczące polityki miejskiej. Są też tutaj w stowarzyszeniu radni miejscy, są też radni sejmikowi wybrani z terenu miasta Poznania, więc będziemy też tą szeroko rozumianą polityką miejską się zajmować.
I jak rozumiem, wszelkie inicjatywy będą Państwo wypracowywać w gronie tutaj w stowarzyszeniu i później przedstawiać na forum sejmowym.
Będziemy najpierw tutaj na miejscu w gronie regionalnym stowarzyszenia o różnych sprawach dyskutować, później na poziomie ogólnopolskim i później decydować, czy sprawa jest do postawienia na poziomie Sejmu, a może jakiegoś innego forum. Później będziemy wybierać ścieżkę jak najskuteczniejszą do załatwienia danej sprawy.
Szymon Szynkowski vel Sęk, lider stowarzyszenia, jeden z liderów stowarzyszenia Tak dla Rozwoju, był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę, panie pośle.
Dziękuję serdecznie.